Studio Tańca i Ruchu fram po raz kolejny zachwyciło mieszkańców miasta. Tancerze mają już za sobą tradycyjny noworoczny koncert. Wraz z początkiem nowego roku tancerze Studia Tańca i Ruchu fram zawsze wychodzą na scenę i prezentują swoje roczne postępy taneczne. Koncert zatytułowany 12 miesięcy przyciągnął do Tarnobrzeskiego Domu Kultury tłumy.
Przez ten czas 3 dni koncertów, które uznajemy za święto dla tych dzieci. Chcielibyśmy, żeby to było święto, żeby to był ich czas. Chcemy, żeby poczuły się dzieci w krainie baśni, w krainie cudownej. Stąd bogactwo światła, stąd bogactwo scenografii.
Przygotowania nad programami zaczynamy już jesienią, uczymy dzieci nowych kroków tanecznych, nowych schematów, później łączymy to w całość i pracujemy nad techniką wykonania, żeby dzieci czuły się jak najpewniej na tej scenie, żeby wypadły jak najlepiej.
Te dzieci są najważniejsze. I dzięki im za to, że są, że tańczą, że śpiewają, że są z nami.
Na scenie można było podziwiać około 200 tancerzy, wśród nich dzieci, a także młodzież, która związana z Framem jest już kilka, a nawet kilkanaście lat.
Byłam Śnieżką.
Czy ty lubisz występować?
Tak.
A dlaczego?
Bo lubię.
A czy ty się stresujesz przed takimi występami?
Trochę tak. Ja jestem w pingwinka przebrana.
A po co się tak przebrałaś za tego pingwinka?
No bo pani mi kazała.
Ale to było potrzebne, po co?
Żeby do występu pasowało.
A co jest takiego fajnego w tym występowaniu?
Taniec. Że mamy fajne stroje, że mamy fajną bardzo panię.
Myślę, że było bardzo dobrze, byliśmy naprawdę bardzo zdenerwowane i <laughs> cieszę się, że się udało, było wszystko dobrze.
To jest taka jakby integracja wszystkich grup. To jest bardzo takie fajne uczucie, trochę stresik na początku, ale później jak już się zaczyna tańczyć, to wszystko mija.
To jest moja pasja, tańczę już 12 lat. Jak się przychodzi na salę, zaczyna się tańczyć, to znikają wszystkie problemy. Wszystko, co się działo w domu, w szkole, wszystko znika.
Jak się wejdzie na scenę tutaj do tych wszystkich naszych osób, do naszej grupy, to się tak o wszystkim zapomina i tak fajnie.
Tancerze zaprezentowali choreografie już znane, ale pojawiły się również nowe, które na koncercie 12 miesięcy zostały zaprezentowane publiczności po raz pierwszy.
Taniec jest generalnie sztuką wolności. To jest moja teoria. Zamykanie go w ramy jakiejś totalnej dyscypliny jest może piękne, ale nie otwarte. Człowiek powinien się czuć wolny, tańcząc. To jest dla mnie taniec. I próbujemy w tych dzieciach poszukać tej wolności, w każdym z osobna.
A zawsze te koncerty dają mi dużą, dużą radość i mam satysfakcję ze swojej pracy, ze swoich podopiecznych. Jestem z nich dumna, jestem zadowolona z efektu końcowego.
Podczas koncertu tancerzom Studia Tańca i Ruchu Fram towarzyszyło również studio piosenki oraz chórek Łapu Capu.